Cześć, witajcie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie pokażemy, omówimy i zobaczycie oczywiście, jak pracuje nowa wkrętarka od Bosch serii Expert, model E X S R osiemnaście V dziewięćdziesiąt F C. To ten mały wariat, co potrafi wiercić wiertłami udarowymi. Dzisiaj będziemy wiercić takimi solidnymi, wielkimi wiertłami olbrzymimi. Zobaczymy, czy sobie z tym poradzi. Zapraszam do oglądania. Nie dacie mi spokoju, więc nie ma na co czekać, bo temat jest gorący od jakiegoś czasu, od niedługiego czasu tak naprawdę jest ze mną nowa wkrętareczka. Popatrzcie, jaka ona jest maluteńka, fajniutka na tle mojej ręki, tak? Naprawdę jest mała, lekka i poręczna. W całości ma o tutaj tyłu korpusu do przodu ma niecałe trzynaście i pół centymetra. Co ją charakteryzuje? Przede wszystkim waga, bo jest naprawdę lekka, jak to wkrętarka, każda inna. Dwa biegi, sprzęgiełko, możliwość wiercenia i guziczki, światełka, cuda, bajery. Dodatkowo oczywiście jest zaczep na, na pasek, czy tam do, do spodni, jak to tam potrzebuje, czy ktoś z tego korzysta, czy nie. O co chodzi z tymi tutaj dwoma guziczkami? Pierwszy to jest kickback. Co to jest kickback? Wiecie na pewno. Jeśli coś e, wiercicie dużego i albo ma, wiertło na przykład trafi na coś twardego, albo zakleszy, albo w tym wypadku jak trafi na przykład na zbrojenie, jeśli macie włączoną, e, włączony kickback, no to zatrzyma Wam się ta, e, ta wkrętara, nie wykręci Wam ręki. Oczywiście jeśli macie wyłączoną tą funkcję, no to wiecie, jak się to może fajnie skończyć. Druga opcja to jest sprzęgło takie, nazwijmy to elektroniczne, coś takiego, bo tutaj oczywiście macie mechaniczne, tam dwudziestostopniowe aż, a tutaj jest elektroniczne. I jak to działa, to już Wam pokazuję. Pokażę Wam na gorąco. Dzisiaj odcinek na gorąco, postaram się zrobić bez cięć. Zakładamy akumulator, zakładamy jakiś tam bit. No i zróbmy tak, że najpierw sobie tą opcję wyłączymy, czyli jest teraz jest włączone, teraz jest wyłączone. I co się dzieje, jeśli mamy taką opcję wyłączoną? Eee, Nie będzie to takie proste. Wszystko niestety nie jest proste.
Przesuńmy sobie stelaż. Obróćmy kamerę. Połóżmy ją tutaj. Wyłączmy, żeby gęby nie śledziła. No dobra. Teraz opcja ta jest wyłączona i jeśli chcecie wkręcić jakiś wkręt w materiał i cały czas naciskacie spust, tak? Czyli nie puszczamy, to co się dzieje? No zgadnijcie, co się stanie. No zgadnijcie, co się stanie. No nie zgadniecie. Wkręci nam się głęboko. Jeśli, no bo się nie zatrzymało, tak? Zadziałało to sprzęgło mechaniczne. A teraz, jeśli włączymy tą opcję tutaj, tego sprzęgiełka sprytnego, mądrego i robimy tak samo jak przed chwilą, czyli wkręcamy cały czas trzymając spust. Widzicie? Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. Może tak lepiej zobaczycie? Myślę, że tak będzie lepiej. Widzicie? Jest idealnie gładko. Ona z jakiegoś powodu w dziwny sposób czuje, kiedy, nie wiem, zmienia się gęstość tego materiału, kiedy wkręt jest wkręcony. Nie wiem, jak to dokładnie działa, ale w momencie, kiedy on jest, już schowa się ten łepek od wkręta, sprzęgło automatycznie, automatycznie zadziała. Więc taki dodatkowy, fajny feature, jeśli chodzi o tą wkrętarę. Co jeszcze? O, teraz już sobie zrobimy tak. Dzień dobry, witam Was ponownie. Drodzy mili, moi sympatyczni. Co dalej? Bo to jeszcze oczywiście nie wszystko. Możemy do niej założyć zwykłe futerko, które jest w zestawie. A, w ogóle powinienem pokazać Wam, co jest w zestawie. Ja to jestem nieelegancki. Pudło oczywiście mamy tak, jedną końcówkę taką, drugą końcówkę taką, trzecią końcówkę taką, no i oczywiście samą, e, samą wkrętarę. E, I, i, i Zakładamy sobie najpierw standardowe futerko. Jak to u Was się nazywa? Bo ja zawsze na to mówię, ja się wywodzę w ogóle z wykończeniówki i my na takie coś mówiliśmy futerko. Nie wiem dlaczego futerko, no ale futerko. Więc futerko teraz e, zakręcamy. Solidny, metalowy, żaden tam plastik. No i działa nam po prostu jako, e, jako tam e, wiertarka. Tak możemy założyć jakieś tam, e, co chcecie, wiertło standardowe, nie S D S, bo jeszcze do tego za chwileczkę e, przejdziemy. Mamy dodatkowo końcówkę do wiercenia w miejscach takich nie ciężko dostępnych, ale tam, gdzie musimy blisko krawędzi, o, może w ten sposób to, to widać, blisko krawędzi, jak coś musimy e, przykręcić, mm, no to możemy zastosować taką końcówę. Mamy również końcówę kątową, no i końcówkę kątową e, stosujemy mm, w ciężko dostępnych miejscach. Jeśli mamy dwie, dwa, o, dwie, dwa, dwa, dwie. O, jeśli tak jak tutaj, tak, musielibyśmy coś przykręcić, mamy mało miejsca. Tutaj oczywiście, o, no to możemy zastosować taką specjalistyczną końcówę i rzeczywiście coś tam e, wkręcić, zakładając oczywiście mały bit, bo tutaj niepotrzebny jest duży bit, wystarczy, że założycie sobie malutki e, bicik e, i możecie coś wkręcać. Na plus tych końcówek, bo za chwileczkę wiem, na co czekacie, ale jeszcze Was pomęczę. Na plus tych wszystkich końcówek coś, co ja Wam nie pokażę w żaden sposób w filmie, bo tego nie, nie zobaczycie. One są pierońsko ciężkie. Ciężkie, bo w środku jest masa żelastwa. No, no przecież nie masę plastiku, no bo by były lekkie. To jest naprawdę e, ciężkie i solidne. W szczególności ta zwykła, prosta końcówa, no to ona już jest tutaj porysowana, tak mi jej szkoda. Taka była ładna, amerykańska, szkoda. No ale jest to po prostu solidne, metalowe, więc prawdopodobnie się nie zepsuje. Ale ja wiem, co Was najbardziej interesuje. Coś, co skradło moje serduszko. Coś, co spowodowało, że się zakochałem w tej wkrętarce, zakrętarce, wiertarce. Otóż jest to przystawka S D S.
I widzicie, teraz już ta wkrętarka wygląda tak bardziej poważnie, jak takie małe, małe czarne działo. I do tego oczywiście mamy rączkę, możemy sobie zakręcić rączkę, możemy ją przekręcać w zależności, czy ktoś jest leworęczny, czy praworęczny i możecie sobie takim zestawem wiercić i konkretnie możecie już wiercić w betonie, z tego względu, że jest tutaj w tym, tej końcówce ostatniej jest e, zawarty e, udar pneumatyczny, nie tylko taki mechaniczny, który czasem występuje w zwykłych e, wkrętarkach. E, tu jest udar pneumatyczny. Mówię to ze względu na to, że mogłoby się na przykład okazać, że stwierdzicie, a po co mi taka, przecież w mojej wkrętarce jest opcja udaru. Jest, ale ten udar, który ty masz, to jest zupełnie inny udar niż jest tutaj. Taki udar umożliwia wiercenie w betonie. Pewnie w instrukcji było napisane, do jakich średnic można wiercić. Podejrzewam, że najlepiej byłoby wiercić rzeczywiście jakimś tam wiertłem pięć, sześć, osiem w betonie, no może czasem dziesięć, raczej już nie dwanaście, no bo jednak to nie jest za e, duża mm, wkrętarka. Mm, ale na potrzeby tego filmu wykombinowałem wiertło. Patrzcie, jaki gigant. E, to jest wiertło, wiertło, wiertło z tego co pamiętam dwadzieścia. To jest dwudziestka. I zobaczcie, jak, jak to wygląda wręcz już e, komicznie. Ale e, po co mi to? Bo chcę zobaczyć i jak widzicie, zobaczcie, to jest całkowicie nowe wiertło, nieśmigane. E, I chcę zobaczyć, czy ta wkrętarka, wiertarka już w tym wypadku, poradzi sobie z wywierceniem w betonie takim wiertłem. E, zobaczcie jeszcze jedną rzecz, bo ja już sobie na to wcześniej e, zwróciłem uwagę, że jak to jest e, wyważone. Tutaj nie ma bicia, bo nawet teraz jak zobaczcie, przypatrzcie się na końcówkę, może teraz będzie dobrze widać, jak to ładnie e, równo pracuje. No dobra, ale nie przedłużając, zobaczmy, jak to działa i czy to w ogóle zadziała. Zobaczymy sobie na przykład dziurę gdzieś tutaj. Tylko ja w jakiś sprytny sposób położę kamerę.
Niech ona będzie tutaj. Znowu nie na gębę. I będziemy wiercić tutaj. I tutaj na pewno zobaczycie, a może lepiej tu, a może lepiej tu. Zobaczymy, czy to zda egzamin, czy da się wywiercić takim wiel- wielkim wiertłem. No to co? Heja! Aha. Sprzęgiełko przydałoby się ustawić na wiercenie i włączymy sobie kickback. Jest. Dobra, jedziemy. Ło! I co, jest sztosik? Zobaczymy jeszcze, ile się... A, nawet nie jest. O! Nie, tak nie wyciągnę, bo ciężkie. Konkret. A zobaczymy jedną ręką. Ha! Nie do wiary. Idzie w beton jak, jak dzik w szyszki, można by było powiedzieć. Zobaczymy, jak głęboko udało mi się za tą chwilkę wywiercić. Robimy to starym indiańskim sposobem. No, tyle. Widzicie ile. A to nie jest gazobeton, tylko to jest uczciwy, porządny beton. Więc e, oczywiście mm, ta wkrętarka nie jest do tego przystosowana i ogólnie Wam e, nie polecam jej kupować do tego typu zastosowań, czyli do takiego e, nienormalnego wiercenia. Żeby wiercić takim wiertłem, musicie mieć no, solidniejszą wiertarę udarową, ale jak widzicie, da się. Jest na tyle solidna, mocna, że daje radę.
Nie grzeje się w żaden sposób. <laughs> Naprawdę fajny sprzęcik. Zróbmy podsumowanie. Dla kogo jest ta wkrętarka? Ponieważ jest to nieoczywiste, moim zdaniem, bo ja miałem troszeczkę inne spostrzeżenia, moi pracownicy mają inne spostrzeżenia, bo ja uważam, że taki zestaw, ta wkrętarka w tym zestawie jest bardzo dobrym rozwiązaniem na przykład dla jakichś montażystów, którzy jadą na montaż i nie wiedzą, co będą robić, gdzie będą kręcić i co i w jakim materiale. I tak naprawdę poradzą sobie w każdej okoliczności, z tego względu, że mm, jeśli okaże się, że muszą gdzieś tam coś przykręcić w ciężko dostępnym miejscu, nie ma problemu, znajdą sobie taką końcówkę. A jeśli się okaże, że jednak tam, gdzie mają wywiercić, jest beton, no to założą jakieś wiertełko i wywiercą również w betonie. E, Więc jest to narzędzie uniwersalne. Ale e, moje chłopaki e, zasugerowali jeszcze jedną rzecz, że mm, osoby prywatne do zastosowań typowo domowych często nie potrzebują e, wiertarki jakiejś dużej z udarem, tylko no, najczęściej korzysta się z wkrętarki, a raz na jakiś czas żona każe coś przykręcić gdzieś tam do sufitu. Więc w takim wypadku właśnie taka wkrętara z takim modułem do wiercenia w betonie również się dobrze nada, więc nawet do jakichś takich zastosowań typowo domowych uważam, że jest to naprawdę fajne rozwiązanie. Mocy jej nie brakuje, a tak jak widzieliście, jeśli chcecie tylko i wyłącznie korzystać jako, jako e, no, praktycznie zakrętarka do, do bitów, to również się do tego bardzo dobrze nadaje. E, fajny sprzęt. E, mogę z całym sercem go ją polecić, jeśli jesteście zainteresowani. E, jeszcze raz przypominam, jaki to jest model. Ja nigdy nie pamiętam tych modeli, diabeł wymyśla te nazwy. To jest E X S R osiemnaście V dziewięćdziesiąt F C. No, przecież każdy to zapamięta, jak ona się nazywa. Są dostęp-, jest to dostępne w różnych zestawach, z tego co kojarzę, również z ładowarką, z akumulatorami bądź bez. Są też zestawy tej wkrętarki bez tego elementu, który umożliwia wiercenie wiertłami S D S, ale szczerze powiem Wam, ja bym się skusił właśnie na ten moduł, z tego względu, że on robi mega robotę. E, dobra, nie przedłużając, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy film. Trzymajcie się, cześć!